Hej, siema, witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku mam dla was dobrą informację, ponieważ Wargaming nam tutaj y, powiedział, kiedy nastąpi wymiana właśnie czołgów, kiedy wy będziecie mogli wymienić drzewka całe. Także nastąpi ona dwudziestego czwartego października, października się rozpocznie i zakończy dwudziestego ósmego, więc będzie to dosyć krótki odstęp czasowy, by, by się tym zająć. I właśnie taka informacja tutaj dla was. Nie będę omawiać całego filmu, nie ma sensu, opowiem wam tak, tak naprawdę najważniejsze takie szczegóły. Sama ta zmiana y, będzie w garażu tutaj, w prawym dolnym rogu. Plus co mam tutaj dla was, co ciekawego wam mogę powiedzieć. Wymienić mo- możecie tylko czołgi od szóstego do dziesiątego tieru. Jeśli nie macie na przykład dyszki, jeszcze zbadanie w linii, to oczywiście e, jeśli wymienicie to na jakąś inną linię, to po prostu wam zrobi od szóstego do dziewiątego. Um, I, I ma też tutaj ukazany koszt. W sensie nie tutaj, ale w filmie było to pokazane i w, to wyglądało na dwanaście tysięcy złota, ale nie wiem, czy to nie zależy od tego po prostu, jaką linię na jaką wymienicie. Także bardzo prawdopodobne, że jeśli wymienicie czołg ciężki na jakiegoś albo T D K, albo na lighta, to albo będziecie, albo będziecie musieli dopłacić jeszcze więcej, albo coś takiego, bądź mniej. Nie wiem dokładnie, jak to działa, ale wszy-, wszystko się okaże, także bez żadnego tutaj problemu. Jeśli macie na przykład w linii tylko dziesiąty tier, to zostanie wymieniona cała linia, ale w garażu do, do garażu dostajecie tylko dziesiątkę. Także zależy, jak, jak to chcecie zrobić, jaką linię wymienić i oczywiście wszystko będzie opisane. Czy załogę wam wymienią i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest spoko sprawa, załoga również zostanie zmieniona. Jeśli macie na przykład trzy perki na jakimś tam e, danym załogancie, to zostanie ona po prostu zmieniona na inną nację. Więc spoko, e, jak chcecie, to możecie sobie tutaj poczytać jeszcze e, takie pytania e, do, Wargame, do Wargamingu i odpowiedzi, także e, serdecznie polecam wejść sobie na oficjalną stronę WOTA, znaleźć ten artykuł, gdybyście chcieli się dowiedzieć czegoś więcej. A my przejdźmy już do naszego tutaj e, tematu przewodniego dzisiejszego odcinka. Więc tak, w dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać e, moje dwie albo trzy być może e, fajne bitwy na T S C i przy okazji fajne pozycje, po-, ponieważ na klasztorze, druga bitwa będzie na klasztorze, tam naprawdę odkryłem coś fajnego, coś interesującego, także e, jest, jestem ciekaw, czy też e, wiedzieliście o tej pozycji i szczególnie chcę wam pokazać te bitwy, ponieważ są one no dosyć niezłe. E, takie typowe carry byłem w stanie zrobić w tych bitwach, plus uważam, no jak na light naprawdę kosmiczne punkty uszkodzeń, jakby bardzo dużo damage'u tutaj było i ja zazwyczaj gram tym lightem po damage. Mam też taki cel zrobić kiedyś tym, tym test lightem dziesięć tysięcy uszkodzeń, co przy strzelaniu po trzysta jest dosyć trudne, to, to muszę przyznać, ale no, e, mam taki challenge, który sam sobie dałem e, i mam nadzieję, że kiedyś się uda. No, dzi-, no dzisiaj byliśmy blisko, ale niestety A, ani w jednej, ani w drugiej bitwie się nie udało. <clears throat> Grałem cały stream dosłownie tym lightem, tak ze trzydzieści bitew i powiem wam, no, że chyba ze trzy albo cztery razy miałem bitwy na siedem tysięcy, więc ogólnie czołg mi siedzi. Bo bardzo lubię tę setkę, szczerze tak, tym czołgiem zacząłem grać już nawet klanowo tak, nie wiem, dwa tysiące osiemnasty, dziewiętnasty rok, to takie początki były jeszcze w momencie, gdy grało się te setki i dziewięćset siódemki, a, a nie było ebrów, także no historia z tym akurat lightem jest dosyć długa i wciąż go bardzo lubię. E, żałuję tylko, że nie ma mety właśnie na testo lighta, tyle co na turniejach czasami pośmigać mogę w onslaucie, ale to bardzo rzadko, tam, tam ta setka jakkolwiek jest użyteczna. E, I tutaj będzie taki no niefortunny timing, ponieważ chciałem wyjechać e, i chciałem sprawdzić, czy czegoś jeszcze nie ma po prawej stronie, a oni akurat stąd wyjechali, mimo tego udało mi się dać pestunie. No i taki początek bitewki normalny, zwykły, co nie? Nic specjalnego się nie dzieje. Ja lightem chciałem spotać tą stronę, e, ich light zagrał heala, jakby to, co ja widzę w tym momencie. E, na, na chwilę się zatrzymam i przeanalizuję z wami line'a przeciwnika. Więc tak, czołgi, o których mamy informacje. I siedem dwa siedem K S T, nie ma info o Badgerze, Jagodzie E trójce, ale gdzie one mogą grać? Być może będzie na bazie, w co wątpię, że Jaga czy Badger będą stać na bazie, raczej też grają heala. Ponadto mamy Hori i Hori raczej też gdzieś, sto-, gdzieś stoi na healu, więc to, co ja chcę zrobić, to przeciąć środek. W tym momencie, bo każdy czołg ma spota. Wiem, że nie będzie lighta na midzie, wiem, że raczej nic tu nie będzie, nic nie powinno tutaj być, na pewno Hori tu nie będzie, więc po prostu krócę środkiem, e, by cokolwiek zrobić w tej bitwie, e, ponieważ nasza górka wcale nie ma się dobrze aktualnie. Nasz heal wcale, wcale nie ma się dobrze, więc próbuję tutaj taką misję zrobić środkiem, by po prostu jakkolwiek się przyczynić do wygrania tej bitwy, by mieć jakikolwiek wpływ. Widzę, że nie ma nic na bazie, więc kró-, więc krócę poda-, podarte, jakby, e, taka dziwna bitwa, ale wiecie, trzeba się po prostu dostosować. Bitwy są różne, trzeba się dostosować, e, i dobrze tutaj, e, właśnie zagrać. Niestety, ale na powtórce też, te, też jest ten bug. E, Wargaming dalej no nie naprawił tego. E, a, a, a nie jestem w stanie odpalić powtórki w trybie bezpiecznym. Nikt w komentarzu mi też nie napisał, e, jak to zrobić. <clears throat> Także tak to wygląda i ciśniemy sobie na Alinię. Jakby wiedziałem, że pomoc z górką ju-, już jest, e, too late po prostu, by jechać na heala to jest za późno, więc jakby jedyna, e, odpowiednia decyzja to jest po prostu, by pojechać tutaj, by pomóc dla mojej esetki, dla mojego Hori, pozbyć się przynajmniej jednej flanki, wy-, wygrać przynajmniej jedną flankę.
Więc po prostu po-, pojechałem na tą stronę, gdzie mamy większe szanse, żeby rzeczywiście tą bitwę wygrać. Mm, T L siedem na awku, być może go wyrzuciło. E, albo coś takiego, także no pofarmimy sobie bucika na awku. Zawsze takie cztery pestki te setką to fajne, przyjemne są. Także trz-, trzeci strzał i chyba go dobijemy. I tutaj od razu chciałem pomóc właśnie z A F A-em i M X-em e, pięćdziesiąt sto dwadzieścia, także kolejna pestunia. Ten M X już tutaj nie miał dużo H P, więc e, sorry, ale ja tak na streamie się lubię bawić czasami, ce-, czasa-, czasami celownikiem. E, to jest mój bardzo jakby taki, kurde, czy tikiem nerwowym to nazwać można, to nie wiem, a, ale po prostu czasami się nudzi w bitwie. <laughs> E, I tak robię. Także dobijamy A F A-a, trzy tysiące dwieście uszkodzeń w tym oto momencie. I co? E, chciałem skrócić środkiem, e, żeby może złapać Lighta al-, albo złapać Leoparda, ponieważ tak naprawdę, e, te czołgi mogą, jeśli, e, skasuję te czołgi z, z tej bitwy, to jestem w stanie ją jeszcze wykierować. R H M miał heki, no tutaj niefortunny strzał, troszkę to nie poleciało, bo dostałby już go-, gonga na banie, e, także niefortunnie. Bardzo niefajna pestunia i to jest właśnie, e, ta rzecz, którą bardzo, lub-, ba-, bardzo lubię, e, w T setce, czyli nie łapię heków od R H M-a i to jest wspaniałe. On tutaj miał trzysta trzydzieści H P, więc wiedziałem, że nie polosuje mi, e, z, e, z normalnego pocisku, e, miał trzysta dwadzieścia trzy, więc zmieniłem to, e, na heka. Jeden hek czas, czasami rzeczywiście się może przydać. Dałem w dwa siódemkę, e, i tutaj w tej bitwie bardzo żałowałem, że mi pestunia nie poleciała, bo to źle pocelowałem. Mm, i on tutaj już się ustawił przodem do mnie. I snajpienie T setką, jak i przód dwa siedem siedem to jest naprawdę, e, bardzo trudny orzech do zgryzienia, także szkoda, bo zobaczycie pod koniec bitwy, że to się zemści. E, niestety mamy jagodę. Jakby chciałem użyć tutaj tych drzewek, wiecie, jak sz-, jak strzelacie za drzewa po długości czołgu, to, to zazwyczaj nie dostaniecie spota. E, o tym należy pamiętać, e, i ogólnie znać takie sztuczki, bo się po prostu przydaje. Tak samo w tym momencie wiedziałem, że mogę strzelić sobie komfortowo, <clears throat> bez spota, bo po prostu przed nim też były krzaki, które prawdopodobnie były od, oddalone na jakiś tam, na, na jakimś dystansie, na, pew-, na pewno powyżej dziesięciu metrów. E, i co? Wiem teraz, że najlepszą decyzją, jaką mogę po prostu podjąć, to pojechać po Leoparda. Liczyłem na to, że moja drużyna jak najdłużej wytrzyma, jak najdłużej będą żyć, żebym po prostu mógł zająć tą flankę, bym mógł zrobić cokolwiek, bym mógł mieć jakikolwiek wpływ na wygranie tej bitwy.
E, więc naprawdę modliłem się o to, żeby Centurion A X pożył jeszcze chwilę, żeby esetka pożyła, ponieważ jak skasuję heala, to te wszystkie czołgi jak Badger, Jaga będę mieć ich plecami, więc bitwa naprawdę tutaj fajna się szykuje, ale no niestety koledzy z drużyny mi giną. E, po-, ponadto sprawdź, e, zwróćcie uwagę na to, że mamy dziewięć e, fragów w drużynie, z czego ja posiadam pięć. E, więc to też jest ciekawe. E, jakby wiedziałem, że gdzieś tutaj będzie Leopard, także dajemy pierwszą pestunię. On całe szczęście, na całe szczęście mnie nie trafił, więc bardzo fajnie. W sensie wiedziałem, że mogę przyjąć jeden pocisk e, od Leoparda. Mm, więc pod tym względem spoko. E, I zaraz go dobijamy. On tutaj miał około stu punktów wytrzymałości, siedemdziesiąt dwa dobijamy. Bardzo fajnie. I co? Te-, teraz mam spota przez dziesięć sekund, więc chciałem jakoś oszukać. Chciałem oszukać czołgi przeciwnika, że jadę na, w stronę mojej bazy, bądź po prostu gdzieś tutaj zjeżdżam i wracam na górkę do krzaków, by być może spotnąć jakiś szybki czołg, który by chciał do mnie dojeżdżać. Liczyłem na to, że dwa siódemkę się poczuje albo taki i siódmy, dzięki czemu będę w stanie wpakować jak, jakieś tutaj pestunie. Niestety trafiła się trójka, daliśmy kolejnego gonga, sześć tysięcy pięćset osiemdziesiąt dwa punkty uszkodzeń. Mm, I co? I tego H P oni naprawdę mają jeszcze bardzo dużo, ponieważ mają osiem i pół tysi-, osiem i pół tysiąca. Nawet gdybym zagrał tutaj życie, to nie ma takiej możliwości, bym to wygrał. Mam po prostu za mało pocisków. E, akurat by zrobić dziesięć tysięcy tę setką, to naprawdę się trzeba postarać e, każdą pechę idealnie tutaj e, wkleić. No i tak to wygląda. E, zaczyna się jeszcze kap. Ja nie chciałem jechać w stronę mojego kapa, bo wiedziałem, że muszę jakoś to ugryźć od flanki. Ale no, ni-, niestety czołgi z drużyny przeciwnej nie, mnie tutaj bardzo ładnie odcinają. E, Jagoda skróciła środkiem. I co, jakby teraz wiedziałem, że już raczej tego nie wygram, ponieważ też E trójka będzie gdzieś na środku, więc jedyne co chciałem zrobić to e, dobić troszkę tych uszkodzeń, e, do, dofarmić tej Jagi, e, by dobić może do tych ośmiu tysięcy czy, czy coś takiego, e, by były, by był już jakiś tam fajny e, wynik. E, trójka mnie, mnie nie trafiła, ponieważ strzelił głąb z heka, więc jakby ja nie rozumiem, dlaczego w ta-, takim przypadku e, ziomek ł-, ładuje heka, skoro i tak jestem one-shotem. I drugi raz nie trafił heka. I, i tutaj chciałem jakoś wyciągnąć tą dżagę po włazie, dałem mu bombę po właziku i tak naprawdę koniec bitwy. Myślę, że gdyby nie kapowali, to byłbym w stanie się tutaj jeszcze pogonić troszkę z nimi, być może urwać troszkę uszkodzeń i na pewno, na pewno bym pobił jakiś swój rekord uszkodzeń. E, tutaj w tej bitwie był jeszcze blind i zrobiłem w tej bitwie właśnie siedem fragów i osiem tysięcy trzysta e, uszkodzeń, także damage całkiem fajny, jak na lighta powtórka fajna. E, czy jakieś błędy tutaj były? Nie wiem, możecie mi powiedzieć, czy może poza tym e, zmisowanym strzałem w R H M A. A teraz przejdziemy do, do tej bitwy na klasztorze, ponieważ była ona jeszcze ciekawsza od was. Dobra, a więc tak, mam dla was kolejną bitwę. E, zwróćcie, jaki bardzo fajny matchmaking mamy tutaj w tej grze, ponieważ dało nam klasztor. E, uważam z lepszej strony. Ja osobiście wolę grać z dołu, ponieważ jesteśmy w stanie jakkolwiek tą wodę zagrać i zająć ją w miarę agresywnie. No i przy okazji na ósemki, te, więc też bardzo fajnie. E, zestaw taki sam, wziąć cicho układ wentylacji i dosyłacz. Lubię grać z tym zestawem. Wentylacja poprawia mi działo, e, więc, więc to jest spoko pod tym względem. E, I co? Pierwsze, e, co to kierujemy się po prostu na wodę. E, nie lubię grać tutaj środka, wjeżdżanie dla mnie lightem na górkę jest bezsensowne, ten heal nie daje aż tak dużo. E, by na nim grać, by ryzykować wjazd w pierwsze tempo, czy nawet w drugie, jakoś nie ma sensu. No chyba że ewentualnie gracie z góry, to wtedy e, jako tako jest jeszcze sens. I właśnie na, na tej mapie mam wam do pokazania całkiem interesującą pozycję, ponieważ e, tak mi się jakoś przytrafiło przez, przez przypadek, e, dosłownie wjechanie tutaj, e, więc zaraz ją zobaczycie. Pierwsze co, Czarfutur. I wiedziałem, że tego Czarfutura będziemy musieli jakoś delikatnie wyciągnąć na spacer, a, a nie chciałem stąd jeżdżać. Nie, nie chciałem zjeżdżać, ponieważ i mamy, do, mamy dobrą pozycję, więc daliśmy mu pierwszego gonga. E, on chyba no nie będzie mnie nawet trafiać, czy, czy coś takiego. Mm, akurat ten ziomek był w delikatnym szoku. <laughs> Spójrzcie, co on robi. Został porządnie wyprowadzony na spacerek. Tutaj strzelił gdzieś w niebo kapiszona. E, chciałem dać mu traczki, nie udało się, jeszcze się odbił. E, to jest to, co bardzo lubię w lajcie, w Tesetuni, że można odbić taką pestunię. No i w sumie garaż, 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 e, tym się jarasz. E, mamy Jagdtigera i sądziłem, że sam Jagdtiger tutaj będzie. E, myślałem, że nie będzie więcej czołgów, a się okazuje, że jeszcze Defender przyjechał na wodę Defenderem i kolejny Czarfutur, więc panowie, pojedynczo na każdego przyjdzie pora. <laughs> Nie, niezłe, na, na, naprawdę nie, niezłe borowiki. Początkowo chciałem się jakoś tutaj ustawić, bo wiedziałem, że nic nie ma w tej pozycji, w tych krzakach, e, tam, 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 że nic nie ma. E, ponieważ Foch już ma fraga i tego fraga zrobił gdzieś albo na środku, albo właśnie na wodzie, więc jakby jest luzik aktualnie. Jest chillin. E, stoję tutaj i zaraz przyjadę na taką fajną, fajną pozycję, e, która jest bardzo dogodna właśnie na płaskie czołgi, między innymi na tę setkę, więc jeśli macie górkę, a nie chcecie odpuszczać tej wody, e, tutaj do mnie Arta strzeliła, to możecie się ustawić właśnie w tej pozycji w taki sposób, jak ja serdecznie polecam. Do grania jakimś medem na, na wieżę też będzie dobre, też będzie mocne, więc fajnie, że to odkryłem, e, bo na pewno mi się to przyda do kierowania bitew, co zobaczycie po tej grze właśnie.
Jak dużo daje ta pozycja i właśnie sam fakt, że oni nie mogą na mnie wyjechać, wyjechać, bo skończą jak po prostu ten Czarfutur, nie mają szans tutaj mnie pusznąć. Ponadto mam krzaki, więc z tych krzaków mogę też wychylać bez pota. Manticora w delikatnym szoku. Ziomek dostał gonga jeszcze kolejnego od Leoparda z bazy za czterysta siedemdziesiąt, więc fajnie, elegancko. I myślę, że takim medem albo na, na dziewięćset siedem, albo czymś takim, myślę, że na spokojnie też tutaj będzie można pograć, także gdybyście przegrywali wodę, to polecam sobie tutaj uciec. Manticore widzę, ale wiem, że Manticora nie ma przestrzału, więc fałkę po włazie nie mogłem go strzelić w kadłub, bo, bo, bo po prostu nie ma opuszczania. T setka ma mało stopni opuszczania, więc mus-, musiałem tutaj jakoś tak kombinować. Spodziewałem się, że ta Manticora wyjedzie, także dostał potężną lepę na banie. No i tak naprawdę, no co, no ta fałka to jest piniata z H P, no to są darmowe uszkodzenia dla mnie. Eee, totalnie się go nie boję. Tylko spójrzcie, jaki jest problem. Jesteśmy zamknięci na środku, a przegraliśmy zarazem lewą, jak i prawą stronę. Eee, zarazem wodę, jak i linię jeden dwa, więc no naprawdę ciężka sytuacja. Eee, plecy mi tutaj będą pękać w tej bitwie. Chciałem dobić fałkę, ale ktoś, ktoś mnie uprzedził, więc też fajnie, elegancko. Eee, mam, mam dużo H P, więc jakby wiedziałem, że mogę sobie wsiąść pestunię od Manticory i ją na spokojnie dobić, także dobijamy. Sądziłem, że Czarfutur wróci do mnie, szczerze. E, więc chciałem tutaj takiego delikatnego trapa zrobić, a ten Czarfutur wyjechał jako pierwszy i lodówka go zone-shotowała, więc jakby fajnie. E, przez chwilę się tak jeszcze wahałem, bo myślałem, że może jak Tiger będzie do mnie cofać, e, ale na całe szczęście nie. Oni puszczą do przodu, nie rozumiem do końca dlaczego nie ubezpieczyli sobie pleców i ja dzięki temu mogę taką flankę fajną zrobić, e, więc bardzo fajnie, elegancko. I jeszcze sprawdzę, tak wiecie, powolutku, by po prostu się nie wpakować w maliny. E, więc mamy Defendera, którego będziemy chcieli dobić. <clears throat> Także jest pestunia. Ta lodówka tutaj w ogóle jakieś tango z foszem e, ćwiczy, więc też fajnie. Jak Tigera na traki. On chyba nie miał boosta do H P, bądź miał dwa tysiące sto to z boostem do H P czy bez? Bez chyba. Nie wiem, także go trzymamy na permatraczku. E, przednią gąsienicę jeszcze ponadto zerwaliśmy cztery tysiące czterysta uszkodzeń e, już w tym momencie. Dobity e, cztery i pół, do tego trzy fragi. Jakby co? Tak szybko analizując tą bitwę. E, nie zagram mojej bazy. Nie ma sensu grać mojej bazy, ponieważ e, jest tu dwa siedem dziewięć, na którego od przodu nie zagram. Nic mu nie zrobię, nie ma sensu, więc postanowiłem, że wyczyszczę mida. Jest T sto trójka, jest sto dwadzieścia jeden B, który nie ma dużo H P, bo jest one-shotem, więc na spokojnie mogę sobie to wyczyścić. I tutaj podobna zas-, zasada, jak, jaką próbowałem wykonać na Karelii, czyli pokończyć wszystkie w miarę szybkie czołgi, po to, by zostały później same takie krówki.
e, do farmienia, ponieważ dwa siedem dziewięć, no aktualnie to taka piniata z H P troszkę mm, dla mnie, zwłaszcza jak gdzieś go od boku złapię. Arta dobita. I to, co ja chciałem tutaj zrobić, chciałem rozciągnąć po prostu ich respa od jeden dwa, ich zaskoczyć, by mieć przestrzał zaraz na mida, jak i być może ewentualnie złapać tego sto dwadzieścia dwa T M. Taki był plan, taki był mój zamysł na tą bitwę. E, a także ciśniemy sobie tutaj. Leopard jedzie za mną. E, osobiście uważam, że ten Leopard mi bardzo dużo uszkodzeń nakradł w tej bitwie, więc nie jestem fanem, <laughs> Po-, ponieważ to tak naprawdę mogłaby być moja wymarzona bitwa na dzi-, na dziesięć tysięcy. Mam akurat pięć tysięcy czterysta H P, ja mam dużo pocisków, dużo punktów wytrzymałości, także idealna bitwa do kierowania. Jakoś tak ciągle tutaj tego meda chciałem szukać, widzę, że dwa siedem dziewięć ustawia się na mnie przodem, także nie chciałem strzelać, nie chciałem mu dawać jeszcze informacji, że tutaj jestem. W sensie on teraz mógłby na, no, mógłby na przykład skubać, że raczej jestem w tym miejscu, bo skąd tak naprawdę mógł dostać tą żarówkę? No być może ze swojej bazy to też jest jakaś tam opcja. Także tutaj się pokuszę po jedną pestunię, by wiecie go zdezorientować delikatnie, by skupił się na mnie, by, by się bał po prostu puszcząć moich teammateów, a my skupiamy się od razu na bazie. I szczerze spo-, spodziewałem się, że akurat na naszym kapie będzie raczej fałka. Spodziewałem się tutaj fałki, ee, a się, się okaże, że będzie to met. Także sto dwadzieścia dwa T M, też fajna piniata z H P, także fajnie sobie poklikać, fajnie pofarmić. E, szkoda, bo tak naprawdę ta fałka, przez to, że środek pojechała, to mm, wychyla pod Leoparda i ten Leopard po prostu, e, robi na nich uszkodzenia. E, I przy okazji to był je-, jedyny pocisk w tej bitwie, jak sobie tak cofniecie całą bitwę od początku i zwrócicie uwagę, jedyny pocisk, którego nie, nie przebiłem. Cała reszta została przebita. Statystyki tutaj były dosyć, e, chore, ponieważ miałem dwadzieścia osiem na dwadzieścia dziewięć, e, trafionych i przebitych strzałów. I spodziewałem się, że ten kumpel tam zostanie i będzie we mnie celować, a on z-, miał taki sam pomysł jak ja, także wielkie umysły myślą podobnie. Sze-, sześć i pół tysiąca w tym momencie, także już bardzo fajnie, bardzo ele-, elegancka naprawdę bitewka. E, I chciałem pomóc z dwa siedem dziewięć. Wiem, że Leopard tam może mieć delikatny przypał, e, więc chciałem jakoś tutaj mu skrócić, dać pestunię jedną czy tam dwie. No i liczyłem, że troszkę pofarmię tutaj jeszcze, bo, e, troszkę tego H P mają. E, ten dwa siedem dziewięć nie miał prawa mnie nawet zobaczyć, ponieważ, e, no jest dość ślepym czołgiem, a ja mam bardzo dużo kamo, T Z ma bardzo dużo kamo, jak wam wspomniałem, także kolejna bomba, siedem K, także mamy kolejną bitwę na siedem tysięcy plus. E, bardzo fajna, po to wam chciałem pokazać te bitewki, ponieważ też t-, możecie sobie e, przeanalizować po prostu, jak ja myślę, tak? E, jak ogólnie należy myśleć w takich sytuacjach, gdy jesteście lightem i dlatego ja serdecznie polecam nie, le-, leciki do takiej nauki po prostu gry. siedem tysięcy trzysta i, i chyba tutaj będzie szał na specjalistę. sześć flagów, także fajna, elegancka bitewka, jak, jak na lighta, naprawdę przyjemnie, muszę przyznać i taki to był odcinek, także mam nadzieję, że wam się podobało, mam nadzieję, że zostawicie w-, w-, łapeczkę w górę plus subikę, także dzięki wielkie, trzymajcie się i życzę miłego dnia. Siemano!